Uruchamiamy program Adobe After Effects. Tworzymy nową kompozycję. Zapisujemy dokument w teczce z pozostałymi plikami. Włączamy widok czterech ekranów. Lewy górny i lewy dolny oraz prawy dolny. Są to widoki z przodu, boku i góry, podobnie jak w rysunku technicznym. Prawy górny jest widokiem perspektywicznym. W nim widzimy to, co będzie widział odbiorca. Importujemy potrzebny nam plik. Jako materiał, lecz jako kompozycja o własnym indywidualnym rozmiarze warstw. Mamy zarówno kompozycję o nazwie warstwy, jak i wszystkie te cztery warstwy składowe luzem. Przeciągamy je wszystkie na obszar osi czasu do miejsca warstw. Musimy teraz warstwy ułożyć w poprawnej kolejności, ponieważ będziemy chcieli zmienić cechy tych warstw z warstw kompozycji dwa D płaskiej na kompozycję trójwymiarową, trzeba przy wszystkich warstwach zakliknąć tą opcję. Jest to kolumna pod kubikiem. Wygodną metodą jest też wybór kolorów warstw odpowiadający ich zawartości. Ułatwia szybką orientację w programie. Kolejnym etapem jest porozstawianie obiektów tak, jak miałyby stać na realnym planie zdjęciowym. Zaznaczony mamy obiekt zielony, który ma być najbardziej z przodu. W takim razie chwytam go, tutaj widoczna jest taka ciemnogranatowa strzałka określająca oś głębi, oś Z. Chwytam go za nią i przesuwam do przodu. Widzimy, że się powiększa. Widzimy to na tym prawym ekranie. Analogicznie warto porozstawiać pozostałe elementy, ja natomiast tego bohatera od razu przesunę mocno w lewo, bo on gdzieś po tej stronie poprzednio stał. Podobnie robimy z bohaterem fioletowym. On będzie po przeciwnej stronie kadru.
Oczywiście w tę czarną strzałkę przesuwam go w osi X, czyli mogę przesuwać go horyzontalnie, oczywiście w stronę prawą w tym wypadku. No i po środku został nam nasz bohater czerwony. Jego nie będę ruszał, natomiast oddalę tło. W tym momencie widzimy, jak te elementy są rozstawione. Natomiast elementem niezbędnym nam, piątym w tej kompozycji, będzie oczywiście kamera. Używam menu kontekstowego i tworzę nową kamerę. Na pewno będę chciał, żeby ta kamera miała znacznie szerszy kąt widzenia. Może bez przesady. Zobaczmy, co z tego wyszło. Bardzo ważne jest również to, że mam zaznaczony tutaj włącz głębię ostrości. Zmienił nam się widok z prawego okna, bo w tej chwili widzimy zawartość już z nowo stworzonej kamery. I kiedy znowu oddalę widok w oknie widoku prawego i górnego, widzimy, jak ta kamera jest umiejscowiona względem planu zdjęciowego. Tu jest kamera, to jest ten obiekt, który ma strzałeczki zieloną i niebieską widoczną. Czerwona jest w osi naszego widoku, więc jej nie widzimy, widzimy ją na innym planie. I widzimy też istotne elementy, takie jak ułożenie składowych naszej kompozycji oraz punkt ostrości. W tej chwili warto było jeszcze, by poprawić trochę pozycję naszych bohaterów, którzy wiszą w tej chwili zbyt wysoko, a następnie wyregulować parametry kamery. Interesuje nas zakładka Camera Options. Tutaj warto zwiększyć wartość przy przysłonie, jak również ustawić miejsce ostrzenia. W tym momencie ustawimy je trochę przed pierwszym, czyli najbliższym od kamery zielonym bohaterem. W ten sposób przestawiliśmy parametr Focus Distance. Skoro mamy wszystkie elementy na pozycjach, czas wykonać animację kamery. Rozwijmy parametr Transform i ponieważ stoimy w początku czasu, w zerowej klatce zerowej sekundy, zapamiętajmy pozycję kamery punktu odniesienia czy też zainteresowania oraz oczywiście punktu ostrzenia. Przesuńmy czas na sam koniec i ustalmy końcową pozycję kamery. Przemieszczamy ją. Automatycznie wygenerowały nam się klucze. Ja wrócę gdzieś w połowie czasu, żeby po jakimś lekkim łuku kamera się przemieszczała. Tutaj zmienię jej pozycję w osi X w widoku z góry. Natomiast wróćmy jeszcze do ostatniego momentu naszej animacji i tutaj wyostrzmy kamerę na naszego czerwonego bohatera. Parametr Focus Distance. Ustawiamy ostrość właśnie na niego. W zasadzie elementy składowe kompozycji mamy gotowe. Czas, bym ten materiał wyrenderował, aby uzyskać plik filmowy. Muszę przeciągnąć naszą kompozycję do okienka Render Queue, ustawić pożądaną jakość. Materiał nie ma dźwięku, więc dźwięk wyłączę jako pierwszy, jak również wskazać miejsce, gdzie plik ma zostać nagrany. W celu wyrenderowania materiału do gotowego filmu należy nacisnąć przycisk Render. I gotowe.